Chrystus Pan zmartwychwstan, prawdziwie, że powstan. Tak pozdrawiali się nasi ojcowie w pierwszym dniu Wielkanocy. I taką tradycję nam przekazali, byśmy radowali się ze zmartwychwstania naszego Pana, który jest zwycięskim Królem. Jedna ze wspólnot współczesnych, Koinonia Jan Chrzciciel, pozdrawia się: Chrystus zmartwychwstał i my powstaliśmy razem z Nim. To prawda, pozostawiliśmy grzech, który został przybity do krzyża w ciele Chrystusa i wybraliśmy nowe, zwycięskie życie. Życie w chwale, którą daje nam sam Bóg. On dzieli się z nami swoją wielkością, swoim triumfem. Chce, abyśmy byli blisko Niego, abyśmy, znając Go, tą bliskość ukazywali również innym. Jest rzeczą kluczową, aby dzisiejszemu światu, który odszedł od Chrystusa, który uważa, że Bóg jest daleko, jakiś abstrakcyjny, ukazać Jego bliskość, ukazać Jego zwycięstwo, podarować niejako to zwycięstwo, dzieląc się Słowem Bożym i swoim świadectwem, tym, co Chrystus zmartwychwstały dokonał w naszym życiu. Na to zwyciężanie poprzez głoszenie Ewangelii, dawanie świadectwa i przyprowadzanie ludzi do Chrystusa zmartwychwstałego, by i oni mogli mieć udział w Jego zmartwychwstaniu, niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z okazji świąt wielkanocnych wszystkim wyznawcom, a zarazem uczniom Chrystusa zmartwychwstałego życzę płynącej z pustego grobu odwagi, radości, mocy w świadczeniu o Jezusie, który zwyciężył. Niech Jego zwycięstwo obejmuje nasze rodziny, nasze środowiska, jak najszersze kręgi. Niech Chrystus zmartwychwstały kroczy z wami, zasiada przy stole, będzie w pracy, podczas nauki i wszędzie, gdzie jesteście, miejcie świadomość, że Chrystus Pan zmartwychwstał i zwycięstwo Jego należy do was. Wesołego Alleluja.